Poproszę pana zastępcę mojego, żeby wręczył dzieciaczkom, panu dyrektorowi.
Chodźcie do mnie tutaj, chodźcie, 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 chodźcie.
No.
Zobaczcie.
Bardzo, bardzo proszę.
Także, żeby wam to służyło, żebyście się bezpiecznie... I pluszowego misia. Brawo!
Uwaga, 3, 4, gdzie? Ale głośniej, 3, 4. Okej, bardzo dziękujemy. Teraz ktoś na pewno chciał, pan dyrektor może, tam widziałem, że taką jakąś dużą torbę. Uwaga, uwaga, jeszcze mamy pana dyrektora tutaj.
Jeszcze dla was mam dwa misie. Od pani kurator i ode mnie. Dla was są dwa misie piękne. Proszę bardzo.
Od pani kurator i od pana dyrektora Zielonej Góry, pana Krzysztofa Sławczyńskiego.
Proszę bardzo.
3, 4, dzień.
Wszystkiego dobrego życzę. Dbajcie o te misie.
Słuchajcie, czy ktoś jeszcze ma coś dla nas dobrego, fajnego? Jeżeli nie, to my mamy dla was. Jeszcze jest pani Bożenka. Słuchajcie, pani Bożenka logopeda, były dyrektor poradni we Wschowie, najlepszy człowiek wielkiego serca.
Na dzień dzisiejszy emeryt. Przy okazji tej uroczystości pięknej chciałam wszystkim pracownikom, którzy razem z panią dyrektorem oddają serce na co dzień tym dzieciom, co miałam okazję obserwować, życzyć wszystkiego najlepszego, wszystkim rodzicom jak najwięcej sukcesów wychowawczych i wysyłając dziecko do przedszkola, proszę, żeby pamiętali, że dziecko jest lustrzanym odbiciem domu. I tak będzie w przedszkolu, jak było w domu. Dziękuję bardzo za zaproszenie i pozwolę sobie.
Dziękuję bardzo pani Bożenko, jak zwykle. Bardzo dziękujemy. Pani Bożenka, mimo że emerytka, ale pracowała u nas i oddawała samą siebie całym sercem. I myślę, że te dzieci, które wyszły spod pani logopedy, wyszły, a wyszły, to naprawdę super, super to będą pamiętały. Czy ktoś z Państwa jeszcze? A, jeszcze.
Panie dyrektorze, drodzy nauczyciele i rodzice, życzę Wam dużo radości, sukcesów Waszych dzieci i wszystkiego najlepszego. Niech ten misiu przynosi na buźkach Waszych dzieci dużo, dużo uśmiechu i radości.
Dziękuję. Dziękuję. Słuchajcie, zobaczcie. Słuchajcie, następne imię, które nadamy, to będzie samochód. Dostajemy samochody. Trzymajcie. Co mówimy?
Dziękuję pani dyrektor bardzo z Jędrzychowic. Bardzo dziękuję. Piękne kwiaty, dziewczyny. Dziewczyny, odbierajcie.
Chciałabym przede wszystkim dzieciom, nauczycielom, rodzicom, panu dyrektorowi dyrekcji szkoły złożyć najserdeczniejsze życzenia, wiele satysfakcji z pracy i abyście mogli kolejne lecia obchodzić do końca świata. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani dyrektor. Buziaczek. Jest siostra dyrektor.
Kochane dzieci, chociaż jesteście przedszkolem pluszowego misia, ja wam przyniosłam owieczkę. Bo nasz założyciel, ksiądz Bosko, mówił, że wszystkie dzieci mogą być takimi dobrymi, kochającymi owieczkami. I nawet jak coś się nieraz zbroi, to można się zamienić potem w taką dobrą owieczkę. I dlatego chcę, żeby wszystkie dzieci miały takie serduszka dobre, takie jak ta właśnie owieczka, która tutaj na was patrzy. I gratuluję wszystkim rodzicom, dyrekcji za to piękne przedszkole i piękne wychowanie. Wychowujcie te kochane dzieci na dobrych obywateli i dobrych chrześcijan. Z Bogiem.
Bogiem bardzo dziękuję. Siostra, przepraszam. Tak. Uwaga! <laughs> Proszę, trzymajcie owieczkę jako 3, 4. Dziękuję, Bóg zapłać. Serdecznie dziękuję, Bóg zapłać siostrze zaprzyjaźnionej, siostrze dyrektor. A teraz zbliża się do mnie siostra prawie też. <laughs> Proszę pani dyrektor Sylwio.
Dziękuję ojcze za tak miłe przyjęcie. A ja przyjechałam ze Wschowy, z Wesołej Trójeczki, z przedszkola numer 3. Niedawno też nie nadawaliśmy imię swojemu przedszkolu i ja wiem, że to jest dla was bardzo ważny dzień, bardzo ważne święto. Dlatego widzę na waszych buziach uśmiech i radość i tego uśmiechu i tej radości życzę wam na kolejne 70 lat. A ja przywiozłam wam misia w książeczkach, niech wam służą. Dziękuję.
Ojej, dziękujemy. Pani dyrektor, bardzo dziękuję. A może buziaczek jakiś, bo... Słuchajcie, gdyby ktoś jeszcze jakiś prezent miał, to bierzemy wszystko. A jest jeszcze? Ojej, dobrze, dobrze.
Witam wszystkich serdecznie. Dzieciom, pracownikom przedszkola życzę wytrwałości w tej ciężkiej pracy i do przytulania przyniosłam drobny prezent. Proszę uprzejmie.
Dziękuję. Uwaga, wypakowuję. Domyślacie, że kto to jest?
No to głośno.
Zobaczcie, jakie piękne prezenty mamcie. Dla dyrektora nic nie ma, ale... Bardzo pani dyrektor z OPS-u dziękujemy bardzo, buziaczki. A przepraszam, buziaczki jeszcze, jak już leciałem z buziaczkami, to bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję pani burmistrz, też później będzie. <clears throat> Słuchajcie państwo, bardzo, bardzo dziękuję w imieniu pracowników, a przede wszystkim tych chrabąszczy małych, których tutaj mamy z nami i tego. I bardzo cieszę się. Czy ktoś jeszcze coś chciał nam dać?
Panie dyrektorze, najlepsze życzenia od Zarządu Powiatu Wschowskiego z okazji 70-lecia i oczywiście z okazji nadania imienia. Panie dyrektorze, 70 lat to bardzo długi okres czasu. Ta rocznica, no nie widać po włosach, panie dyrektorze, tego, ale ta rocznica świadczy o trwałości tej pracy, która jest tutaj wykonywana. Także ja chciałbym podziękować za te 70 lat i życzyć, panie dyrektorze, wszystkiego najlepszego na te następne lata działalności. Tak? Rozmawiamy tutaj o tym naszym najmłodszym pokoleniu, to pierwsze zetknięcie z oświatą, przedszkole, nowe doświadczenia, bardzo ważne. Pamiętam, że to przedszkole nawet w moim przypadku też zostaje gdzieś tam bardzo mocno w pamięci i powiem, że może ze szkoły podstawowej nie pamiętamy tyle, co pamiętamy z przedszkola. Te pierwsze obowiązki, pierwsza jakaś dyscyplina, panie dyrektorze. Także to jest bardzo ważna praca, która jest wykonywana na rzecz dzieci, bo to są początki tego kształtowania, panie dyrektorze, tego wpływania na przyszłość naszych obywateli, na przyszłych uczniów pana szkoły podstawowej, na uczniów szkół ponadgimnazjalnych, którego jesteśmy organem prowadzącym jako powiat. Także panie dyrektorze, wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz bardzo dziękuję za pracę i w imieniu Zarządu Powiatu Wschowskiego składam najserdeczniejsze życzenia. Ja myślę, szanowni państwo, że ten miś, którego chciałbym wręczyć w imieniu Zarządu Powiatu Wschowskiego, jest godnych rozmiarów. Tutaj rozmawiałem z panami strażakami, stwierdzili, że chyba powiat wschowski wygrał konkurencję w kategorii wielkość pluszowego misia. Nie widzę konkurencji, panie dyrektorze, także pozwolę sobie przekazać. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Dziękuję za zaproszenie, panie dyrektorze, i życzę wszystkim państwu miłego popołudnia. Dziękuję uprzejmie.